Wydawnictwo Sorus prezentuje Marcysia Koćwin, Czarna Orchidea, Miecz Odważnego Rycerza. Część pierwsza. Posłuchaj fragmentu książki. Widział już przed oczami tę białą, zimną i niegościnną planetę. Rysowała mu się w całej swej przyprawiającej o dreszcze okazałości. Wielka, przeraźliwie jasna, idealna w swym kształcie kula. Niedługo wyłączy autopilota i zajmie się lądowaniem w wyznaczonym mu przez ojca miejscu. Kontaktował się z nim niedawno, dowiadując się, że musi osiąść za wewnętrznym murem na plenerowym lotnisku. Nie powinien wlatywać do środka. No tak, przecież chcą zrobić z jego powrotu przedstawienie. Westchnął zirytowany. Niemniej rozumiał, że jest to absolutnie konieczne. W przeciwnym razie zostanie oficjalnie uznany za zdrajcę i ojciec nie będzie już mógł mu w żaden sposób pomóc. Tak, chłopak zdawał sobie sprawę z tego, że Stawius okazał mu olbrzymią łaskę, pozwalając wrócić do twierdzy jakby nigdy nic. W dodatku usprawiedliwiał to wymyśloną bajeczką. Edward pojmował doskonale, że tak banalne intrygi i podstępne kłamstewka są chlebem powszednim dla jego ojca, lecz nie spodziewał się po nim tak życzliwego zachowania. Do tej pory Stawius był wobec syna szorstki, gniewny i przy tym niedostępny. Skąd ta nagła zmiana? Nie miał ochoty się teraz nad tym zastanawiać. Poszedł do kajuty, gdzie nadal nieruchomo leżała Morgiana. Mruknął z rozgoryczeniem na jej widok, ale powstrzymał złość. Otworzył jedną z wąskich szafek i wyciągnął stamtąd ciepłe okrycie oraz długie buty z wąskimi cholewkami.
Ubierz się w to, proszę. Na zewnątrz jest bardzo zimno.
Powiedział tylko bezbarwnym głosem. Zbierał się już do wyjścia, gdy nagle Morgiana odezwała się po raz pierwszy od kilku godzin.
Zdejmij mi kajdanki.
Wychrypiała jakby z trudem. Odchrząknęła, patrząc wyczekująco na Edwarda. On wzdrygnął się i obrócił ku niej gwałtownie, gdyż po tak długim milczeniu barwa głosu elfki wydała mu się niemal obca. Bez słowa spełnił jej życzenie, oswobadzając nadgarstki. Teraz już nie musi tego nosić. Nigdzie nie ucieknie. Nie ma dokąd, pomyślał z goryczą i zostawił ją samą z ubraniami.
Skóra na jej dłoniach była gładka, woskowata i straszliwie zimna, gdy przez przypadek jej dotknął podczas rozpinania kajdanek. Jak u trupa, zauważył mimochodem i zadrżał.
Skąd on to ma?
Pomyślała zdziwiona Morgiana, przyglądając się ubraniom. Najwidoczniej już dużo wcześniej wiedział, co ma się z nią stać. Na tę myśl poczuła ucisk w gardle. Skrzywiła się. Nie czuła jednak złości czy palącej nienawiści do Edwarda. Rozczarowanie było tym, co zawładnęło jej wnętrzem. Przykry i dojmujący, ale cichy zawód.
Czego ty się spodziewałaś po rycerzu?
Zapytał wewnętrzny głos i było to pytanie retoryczne. Niemniej znała motywy jego postępowania. Gdyby jej nie wydał, nie mógłby wrócić. Zostałby zamordowany za zdradę. Rozumiała to. Jednak sama czuła się zdradzona, mimo że przecież nie byli ze sobą w związku. Edward nigdy jej nie słodził i niczego nie obiecywał, poza jednym, że ją uratuje. Ta obietnica brzmiała w jej uszach niebywale górnolotnie, fikcyjnie, a nawet dziecinnie. Nie uwierzyła mu wtedy. Nie wierzyła i teraz. Po co ma niepotrzebnie się łudzić, aby później znowu boleśnie się rozczarować?